Hej kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na kulinarną e, inspirację. Otóż kochani, jeśli brakuje Wam pomysłów na surówki do obiadów, jeśli jesteście znudzeni jedzeniem na przykład mizerii z ogórka, e, bądź pomidora z cebulką albo nie wiem, korniszona, a chcecie w domu zrobić pyszną, naprawdę pyszną, tanią i bardzo łatwą w przyrządzeniu surówkę z pora, zapraszam do oglądania. Do przygotowania surówki potrzebne będą nam dwa pory, jabłko, jedna duża albo dwie mniejsze marchewki i około dwie łyżki majonezu. Do tego ewentualnie pieprz i sól do smaku. Pora przekrawam wzdłuż, po długości i następnie kroję je na jak najcieńsze paseczki. Tutaj mamy pokrojonego już naszego pora, najdrobniej jak mi się to tylko udało. Pamiętajcie o tym, żeby używać tylko tej białej części pora. Ja zawsze zieloną część odkrajam i zostawiam sobie na przykład do zupy i w ten sposób ją wykorzystuję. No i co teraz, co, co robimy dalej? Teraz słuchajcie, zaleję tego pora wrzącą wodą po to, żeby pozbyć się jego ostrego takiego posmaku, żeby było po prostu smaczniej i przykryję to momencik i przykryję to o, talerzem i niech się tak zaparzy, niech się tak blanszuje przez, ja wiem, trzy do pięciu minut. Ok, w międzyczasie jak tu przygotowuje się nasz por, y, obrałam y, nasze marchewki i będę je ścierać na tarce o grubych oczkach. Odlałam już wodę z pora, minęły jakieś cztery minuty, w międzyczasie starłam jeszcze jabłuszko, mam tutaj marchewkę, także dorzucamy wszystko do pora, zaraz będziemy to razem mieszać. I na koniec dodajemy majonez i ewentualnie mm, doprawiamy do smaku. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie usyfiła blatu. Dobra. Na koniec dodajemy majonez i ja dodaję jeszcze odrobinę pieprzu. Wiecie co, ja nie solę. Ten majonez, którego e, używam, ja nie wiem, ale on daje taki słony, fajny posmak e, i po prostu no, nie ma potrzeby mm, dosolania już tej surówki. Smak nam odpowiada, jest ok. E, no i teraz co? No wszystko dokładnie mieszamy i będzie gotowe. I tak oto nasza surówka gotowa. Polecam Wam świetnie, mm, sprawdza się na przykład do smażonej ryby, do ziemniaczków, ale i do na przykład tradycyjnego schabowego też świetnie, świetnie pasuje. Być może będzie Wam ciut mało majonezu. Oczywiście jeśli ktoś lubi mm, większą ilość majonezu, tutaj macie wiadomo, wolną rękę, dodajcie sobie tyle, ile lubicie. My y, mamy tak, mamy w takiej troszkę y, ograniczonej kalorycznie wersji. Jest pycha, także serdecznie Wam polecam, zapraszam. Wypróbujcie ten przepis. Jak wypróbujecie, to koniecznie dajcie znać, czy Wam smakowało. Jeśli jesteście nowi na moim kanale, to oczywiście serdecznie zapraszam Was do subskrypcji. Jeśli filmik Wam się podobał, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie łapki w górę. Jeśli Wam się nie podobało, możecie zawsze zostawić łapki w dół. Koniecznie piszcie, jak sprawdził Wam się ten przepis na dole w komentarzach, czy wypróbujecie, czy nie wypróbujecie. Buźka i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!